Dobry wieczór Państwu, Jolanta Pieńkowska.
I Grzegorz Miecugow, Wiadomości. Szef Naczelnej Prokuratury Wojskowej generał Ryszard Michałowski wystąpił do M S W o uzupełnienie materiałów dotyczących sprawy premiera Józefa Oleksego. Komisja Nadzwyczajna powołana przez Sejm zbada, czy U O P nie złamał prawa, przygotowując dokumenty dla Prokuratury Wojskowej i jednocześnie będzie nadzorować jej działanie w sprawie zarzutów wobec premiera Oleksego. Rozpoczęło się posiedzenie Zgromadzenia Narodowego, które jutro przyjmie przysięgę prezydencką od Aleksandra Kwaśniewskiego.
Szef Naczelnej Prokuratury Wojskowej generał Ryszard
Dobry wieczór Państwu, Marta Grzywacz.
I Grzegorz Miecugow, Wiadomości. Aleksander Kwaśniewski złożył przed Zgromadzeniem Narodowym przysięgę na wierność Konstytucji i objął najwyższy urząd w państwie. Papież Jan Paweł drugi spotkał się w Watykanie na tradycyjnym opłatku z rodakami. Papieża powitały kolęda i burza oklasków.
Aleksander Kwaśniewski złożył przed Zgromadzeniem Narodowym przysięgę i objął urząd prezydenta Rzeczpospolitej. W orędziu wygłoszonym przed połączonymi izbami Sejmu i Senatu nowy prezydent powiedział, że najważniejszymi zadaniami jego kadencji będzie wprowadzenie Polski do